Natalia Kordeczka.
Bartłomiej Malec. Zapraszamy na wiadomości.
W poniedziałek odbyły się eliminacje turnieju Piłka ręczna na Orliku. Drużyna prowadzona przez pana Macieja Potaczka wygrała i przeszła do kolejnego etapu.
W miniony poniedziałek braliśmy udział w turnieju Piłka ręczna na Orliku. Chłopcy i dziewczęta, którzy tworzyli wspólnie jedną drużynę, walczyli w hali sportowej w Jedynce w Mszanie Dolnej. No i wywalczyli pierwsze miejsce i awans na kolejny etap tych rozgrywek, które już za niedługo przed nami.
Reprezentanci klas cztery sześć z sukcesem rozpoczęli swoje zmagania w Igrzyskach Dzieci. Dziewczęta wygrały Mistrzostwa Gminne Mszana Dolna i pojadą walczyć w powiatowych igrzyskach w Kamienicy. Chłopcy stanęli na trzecim stopniu podium.
W minioną środę nasze dwie drużyny chłopców i dziewcząt brały udział w Mistrzostwach Gminy Mszana Dolna w piłce nożnej halowej. Chłopcy rywalizowali w grupie dziesięciu drużyn reprezentacji szkół i wywalczyli bardzo wysokie trzecie miejsce. Natomiast nasze dziewczęta rywalizowały w grupie z sześcioma innymi szkołami, no i wywalczyły pierwsze miejsce i awans na zawody powiatowe, które już niedługo przed nami, piętnastego października. Zapraszamy do kibicowania i do wspierania dziewcząt na kolejnym etapie.
W Szkole Podstawowej numer trzy w Kasience Małej podsumowano konkurs o Janie Pawle drugim. Drugie miejsce zajęła Natalia Jarosz z klasy piątej, a trzecie Stanisław Dudzik z klasy ósmej. Wyróżnienie otrzymała Emilia Farganus z klasy pierwszej.
W ramach programu Słowa mają moc powstał Kodeks Dobrego Słowa. Można się z nim zapoznać na gazetce Samorządu Uczniowskiego.
Oto kodeks dobrego słowa.
Nie pisać obraźliwych komentarzy.
Mówienie do wszystkich z szacunkiem.
Używaj zwrotów grzecznościowych.
Nie przerywaj rozmówcy.
Mówić dzień dobry, przepraszam, proszę, do widzenia.
Nie używać wulgaryzmów.
To wszystko w tym wydaniu informacji.
Zapraszamy na kolejne. Do zobaczenia.